Zamkniemy ten Majdan i jedziemy na górę.
Może pani poseł wystartuje?
Nie, bo ja się boję, że postrzelę.
Żeby nie tego, żeby to nie zabił. Ostatniego!
Ostatniego, tak. Żeby szybciej
Ostatniego postrzelimy.
Jeszcze 2 minuty do startu. Proponuję w miejscu potruchtać. Ja będę się rozgrzewał dopiero po drodze. Proszę Państwa, za chwileczkę będziemy startować. Biegniemy, po co biegniemy? Po miecz Spycimira oczywiście. Przyjezdni spoza Tarnowa na pewno nie wiedzą, kto to jest Spycimir, ale to był jeden taki jegomość w średniowieczu, bardzo ważny w Polsce. On założył nasze miasto. Także chcemy go uczcić. No on nie pozostawił ruin, bo ruiny to Sanguszkowie z tego zamku zrobili. A miecz tak, miecz pozostał. Nawet nam tutaj dogadywano, że czyżby tymi trasami Spycimir biegał. No pewno biegał ze swoją świtą. Także proszę Państwa, jeszcze raz przypomnę, honorujemy mieczem Spycimira pierwszego zawodnika, który biegnie na metę i pierwszą kobietę, która biegnie na metę oraz klasyfikację wiekowe.
Zenek ognia! Paweł!
Dawaj, dawaj.
Jaki duży, tak. Kamienie.
Ania.
Machaj, machaj.
Spycymira, uczynionym dla wspomnienia rycerza wielkiej sławy, założyciela miasta Tarnowa, kasztelana krakowskiego Spycymira herbu Leliwa. Jakoby kto wiary temu dać nie chciał, niniejszym to poświadczamy i za świadków obecnych na biegu bierzemy. Taki oto dyplom otrzymuje pan Patryk Witek. Prosimy bardzo. Jeżeli jest, jest na pewno. Jeżeli nie ma, odkładamy. Prosimy bardzo, wstydzi się. Prosimy pana Adama Winszurę, to już jest. To nie pana Bogusława Witka prosimy. Bardzo prosimy. A to odkładamy, a to odkładamy. Proszę. Tak. Tak. <laughs> Jeszcze jest i Grzegorz. Pana Grzegorza Witka teraz prosimy.